Stany Zjednoczone zdetonowały ładunek 1000 razy potężniejszy od bomby zrzuconej na Hiroshimę, a wszystko przez katastrofalną pomyłkę naukowców. 1 marca 1954 roku Stany Zjednoczone detonują swoją pierwszą bombę termojądrową. Test ładunku o kryptonimie Castle Bravo odbywa się na Atolu Bikini, archipelagu Wysp Marshalla. Przedsięwzięcie miało być ściśle tajne, a jednak szybko przerodziło się w światową kontrowersję przez swoje katastrofalne skutki. Naukowcy błędnie przewidzieli zachowanie cząsteczek litu, które miały wziąć udział w reakcji. Zakładano, że zareaguje jedynie izotop zwany lit-6, jednak w ekstremalnych warunkach zareagował również drugi izotop, lit-7. Te w połączeniu ekstremalnie wzmocniły eksplozję. W konsekwencji powstał największy sztuczny wybuch w dziejach ludzkości. W tamtym czasie siła eksplozji, pierwotnie szacowana na maksymalnie 8 megaton, wyniosła aż 15 megaton, 1000 razy więcej niż bomba zrzucona na Hiroshimę. Kula ognia w sekundę osiągnęła prawie 8 km szerokości, zaś grzyb atomowy w mniej niż 10 minut aż 100 km. Co gorsza, test bomby wywołał wielką katastrofę ekologiczną. Radioaktywne pyły niesione przez wiatr zaczęły nieubłaganie opadać na zamieszkane wyspy atolu. Mieszkańcy nie wiedzieli, że ich życie właśnie się zmienia. Dzieci bawiły się na plażach, dorośli spoglądali z zaciekawieniem w niebo, obserwując jasny błysk eksplozji. Nikt nie przeczuwał, że to, co wyglądało jak widowiskowy spektakl, było cichym wyrokiem. Skażenie objęło nawet 10 tysięcy kilometrów kwadratowych Oceanu Spokojnego. 4 dni później Stany Zjednoczone zarządziły ewakuację. Zbyt późno. Dla wielu promieniowanie już zrobiło swoje. Liczba ofiar do dziś pozostaje nieznana. Nie wiadomo, ilu ludzi zmarło, ilu zapadło na nieuleczalne choroby. W strefie zagrożenia znalazł się też japoński kuter rybacki, a jego załoga była bezpośrednimi świadkami eksplozji rozdzierającej niebo nad Pacyfikiem. Zaraz potem na pokład opadł biały pył nazwany popiołem śmierci. 2 tygodnie później 23 rybaków cierpiało na chorobę popromienną. Jeden z nich zmarł, stając się najprawdopodobniej pierwszą ofiarą testu Castle Bravo. Incydent wywołał międzynarodowy skandal i panikę. W Japonii ochrzczono go mianem drugiej Hiroszimy. Jednak ta mroczna historia ma też pewną jasną stronę. Katastrofa wywołana przez USA stała się punktem zwrotnym w świadomości na temat zagrożenia, jakie niesie za sobą broń nuklearna. Doprowadziło to do podpisania traktatu o zakazie prób jądrowych w ziemskiej atmosferze. Dziś Castle Bravo kojarzy się nie tylko z ogromną eksplozją wywołaną ręką człowieka, ale też z brutalnym przypomnieniem, że nawet najbardziej zaawansowana technologia nie chroni przed ludzkimi błędami. Pył, który spadł na wyspy i ludzi, unosi się wciąż nad historią, niewidzialny, lecz obecny.
Czy od tamtego czasu naprawdę wyciągnęliśmy wnioski? A może kolejna pomyłka już czeka gdzieś w cieniu współczesnych laboratoriów? A jeśli chcesz więcej takich opowieści, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i koniecznie daj znać w komentarzu, co sądzisz o tej historii. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Porzuconych Tajemnic.